Zebrałeś to? Zebrałeś. B. Gdzie ty chcesz iść? Tutaj chcesz iść. Tutaj chcesz iść? Czemu tutaj chcesz iść? Mhm. Dokładnie. Chcesz jechać w górę. Gdzie dokładniej? Poziom drugi albo trzeci. Pojedziemy na trzeci. A co?
Isaac, the door to communications is open. But I've been getting some weird feedback spikes on the local comms.
Chyba dobrze pojechałem.
I think someone's listening in on us, so be careful.
Okej. Mam mało amunicji. Jest 20. 20. 21 tak naprawdę. Ej, ja tu byłem, spoko. Tutaj pamiętam, że amunicja mi się została. <laughs> Jest spoko. Dobra, weźmiemy trójkę. Okej. Siema. Już zginąłeś? No. I bardzo dobrze. Okej. Sejwujemy. No, zachowaj grę. Tak, chcemy zasejwować. No. Kurde, Isaac. Traf sobie, co? No tak, masz 17 strzał. I kurde, jest dupa. No cóż. To twoja wina, nie moja. Co to kuźwa jest? O! O kurde.
Dokładnie, prosiłbym o więcej, więcej, więcej amunicji. Otwarte. Dobra, przesunęliśmy jedną rzecz. Co my tu mamy? Windę, warsztat. Czy ja mam w ogóle cokolwiek do warsztatu? Nie, nie mam nic do warsztatu. O, mam mało życia. Dobra. Okej. Zapisujemy. Dobra, zanim zjedziemy windą, chwilowa przerwa. Niedługo wrócę. Okej, już jestem. Dobra, zjeżdżamy windą. Ładowność 2000 kilogramów. Ciekawe.
Communications log. First comms operator Bailey reporting. The ship is under attack, but requests to issue a distress call have been repeatedly denied by Captain Mathius.
O, węzeł mocy.
He won't say it, but everyone on the bridge knows why. This is an illegal operation in a prohibited system.
O?
We've all known for months, and we kept our mouths shut. Not anymore. Mayday! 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 This is USG Ishimura. This is... What the hell? I don't believe this. The whole comm system is offline. Now he's gone too far. Bailey out.
Mogę już to... Aha, tutaj trzeba było nacisnąć. To było słabe. Do talerza komunikacyjnego. Uwaga, czuły sprzęt.
Communications array offline. A service technician has been notified.
That comms array is in bad shape. We need at least 6 working dishes for a strong enough signal. Make sure they're aligned symmetrically so there are no power gaps.
Chyba będę musiał tam wejść.
No. Więcej amunicji jest bardzo dobre. Złoty półprzewodnik czy jakiś tam. Mało ważne jaki. Właśnie, jaki... Czy ja mam jakieś przedmioty? Nie mam. <laughs> Słodko. Dobra. HP? Cokolwiek do... Dobra, amunicja też się nada. Węzeł mocy. Dobra, energia plazmowa. Subcio, powiedzcie, że tu jest coś do HP. Kurde. <laughs> Dobra. Przeładowane 6. Czyli ogólnie chwilowo jestem w dupci, bo nie ma warsztatu tu żadnego ani nic takiego. O, amunicja.
Entering zero gravity.
Spadaj. O, właśnie tego potrzebowałem. O, następny. 20, okej. Co ja mam tu zrobić? Chyba, że... Zaraz. Chyba, że w ten sposób. Dobra.
Skaczemy tu. Chyba wiem, o co chodzi. Zaraz zobaczymy, czy to... Nie. To. I musimy to wsadzić tam. Dobra, mamy 4, 5, 6. Dobra. Chyba, że zaraz. Raz, dwa, trzy. Zaraz zobaczymy, czy jeśli gdzie to było? Tu jest. Tylko że tak, w takim razie. A, czyli tędy jakoś można przechodzić? Nie. Musimy przeskoczyć. Dobra. Okej, tu mamy dwa, tu mamy dwa. To mamy popsuty, czyli skaczemy tutaj, przenosimy popsuty i... Dobra. Shit. Chodź tu. No chodź tu. Kurde. No chodź tu. Nie, dobra. Teraz tu jest to dobre, czy ja mam to wsadzić? Ała, ała. Dobra. Teraz tamto. Kurde, pewnie teraz gdzieś to poleciało, nie wiadomo gdzie. Dobra, gdzie to jest? Tu jest. No i jeszcze... Jedziemy tam. Wii, Superman! Dobra, zobaczmy. Jest ok. Mamy przynajmniej 6. Jest symetrycznie, chyba że tu chodzi... Nie no, jest ok, chyba że muszę wyrzucić wszystkie niedziałające, bo też tak może być. Dobra. Wyrzucimy wszystkie niedziałające.
Dobra, czyli jeszcze ten. Ej, spadaj. Nie to chciałem zrobić. Chyba że to trzeba zrobić inaczej.
Exiting zero gravity.
Zaraz zobaczymy. Chyba że to trzeba na przykład zrobić wszystkie na samym środku, bo jest taka możliwość. Tylko... Czyli najprawdopodobniej trzeba je na samym środku ułożyć. Dobra. Będziemy to zrobić. Ciekaw jestem, ile już mi miejsca na dysku zostało, bo nie wiem, ile nagrywam.
Entering zero gravity.
Dobra. Zabierzemy najpierw ten. Lecimy do tamtego.
Communications array realigned.
O! Dokładnie.
Messages can now be received.
That's it. It's working. Get back to communications and use the control panel to send our coordinates to the Valor.
Okej. Tak też zrobię. Wii.
Exiting zero gravity.
Jeśli od razu tak powiem, jeśli to jest dobry horror, to znaczy, no dobry, typowy horror, to na sam koniec powinien być pokazane, powinno być pokazane wejście do następnej części. Ale zobaczymy. No nie, akurat nie, akurat.
This is USM Valor, widecasting on all frequencies to USG Ishimura in response to your SOS. We've picked up your escape pod number 47 and are en route to your position. This message will repeat every 30 seconds until you respond.